Nastolatek, który zaraził się koronawirusem i zmarł w szpitalu w Kędzierzynie-Koźlu, jest najmłodszą ofiarą śmiertelną COVID-19 w Polsce. U 18-letniego chłopaka potwierdzono także choroby współistniejące. Portal Wirtualna Polska oraz TVN24 ujawniły, jak wyglądały ostatnie chwile zarażonego. Wszystko miało się rozegrać zaledwie w ciągu 3 godzin. Zmarły w szpitalu zakaźnym w Kędzierzynie-Koźlu 18-latek. Zeszłego dnia, to jest 24 kwietnia, z powodu koronawirusa zmarło aż 40 osób. Był to najgorszy dzień pod względem śmiertelności od czasu wybuchu pandemii wirusa SARS-CoV-2 w naszym kraju. Mimo młodego wieku nastolatek znajdował się w grupie wysokiego ryzyka. Lekarze potwierdzili, że 18-letni chłopak cierpiał na choroby współistniejące, które znacznie skomplikowały i przyspieszyły przebieg COVID-19. Ministerstwo Zdrowia niedawno z przykrością poinformowało o śmierci młodego zarażonego. Wirtualna Polska oraz TVN24 przekazały mediom, jak wyglądały ostatnie 3 godziny jego życia. Nastolatek trafił do szpitala z ogniska zarażeń. Zmarły nastolatek trafił do szpitala zakaźnego w Kędzierzynie-Koźlu z zakładu opiekuńczo-leczniczego dla dzieci i młodzieży w Ozimku. To właśnie tam prawdopodobnie zaraził się wirusem SARS-CoV-2. Według informacji przekazanych przez lokalne media, aż 33 z 34 pacjentów ośrodka zostało zainfekowanych. Choć chłopak miał zaledwie 18 lat i mogłoby się wydawać, że nie należy do grupy wysokiego ryzyka, przegrał walkę z chorobą. Musiał się zakazić właśnie tam. Był pacjentem młodym, teoretycznie nienarażonym tak bardzo, jak ludzie starzy. Jednak jest to dowód na to, że choroba nie wybiera zgodnie z wiekiem. Zachorować może każdy, poinformował media zastępca dyrektora do spraw medycznych szpitala w Kędzierzynie-Koźlu, Jacek Mazur.
Jak podaje Wirtualna Polska, nastolatek trafił do szpitala 17 kwietnia. Chociaż początkowo jego stan był stabilny, pojawiał się suchy kaszel, a gorączka wahała się między 38 a 39 stopniami, niespodziewanie doszło do pogorszenia. W ciągu ostatnich 3 godzin życia 18-latka temperatura znacznie wzrosła, przekraczając 40 stopni. Chłopak zmarł 20 kwietnia około 22. Zaczął gorączkować do 40 stopni Celsjusza, a nawet nieco powyżej. W ostatnich 3 godzinach życia przebieg był już piorunujący, wytłumaczył lekarz. 2. Według informacji TVN24 nastolatek cierpiał na choroby współistniejące. Chłopak miał mózgowe porażenie dziecięce i padaczkę. Był jednym z 40 pacjentów, o których śmierci powiadomiło wczoraj Ministerstwo Zdrowia. Wirtualna Polska.